Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.
Smażony ryż z orzechami makadamia to dzisiejsza propozycja w Jadłodajni. Dlaczego taka propozycja? Dzisiaj Dzień Orzechów Makadamia. Zwraca uwagę na to, że powinniśmy jeść zdrowsze przekąski. Choć orzechy makadamia w rzeczywistości są nasionami, to zawierają mnóstwo witamin i dobrych tłuszczy. W dniu orzecha makadamia można jeść je na różne sposoby. Ja dzisiaj proponuję smażony ryż z dodatkiem właśnie tych orzechów. A co o samych orzechach można powiedzieć? No całkiem sporo. Orzechy makadamia to jedne z najdroższych orzechów jadalnych na świecie, a cenę swoją zawdzięczają trudnemu procesowi uprawy i zbioru, twardej łupinie, którą trudno rozłupać, ale też długiemu dojrzewaniu. Ale po kolei. Choć często kojarzą się z Hawajami, tutaj są masowo uprawniane, pochodzą z Australii, drodzy Państwo, z terenów dzisiejszego Queensland. Nazwa makadamia pochodzi od nazwiska szkockiego chemika Johna Macadama, któremu nadano tę nazwę na cześć, mimo że sam nie był związany z ich odkryciem. Skorupka twardsza niż stal. No właśnie, skorupa orzecha makadamia jest jedną z najtwardszych w naturze. Potrzebuje około 300 jednostek PSI, czyli funtów na cal kwadratowy, by ją rozłupać. I to jest nawet 5 razy więcej niż przy orzechu laskowym. W przemyśle często używa się specjalnych maszyn hydraulicznych do ich łuskania. Mimo że aborygeni jedli orzechy makadamia od setek lat, to ich komercyjna uprawa rozpoczęła się dopiero w latach 1880-1890. Największym producentem dzisiaj są Australia, RPA, Hawaje i Kenia. Orzechy makadamia były częścią menu dla astronautów podczas misji Apollo 17. Największa plantacja makadamii na świecie znajduje się na Hawajach. Obejmuje ponad 500 hektarów. Orzech makadamia, o czym już wspomniałam, ma najgrubszą i najtwardszą skorupę ze wszystkich jadalnych orzechów. Stanowi około 65-75% masy orzecha. W niektórych krajach, np. w Japonii, Korei Południowej, cena orzecha makadamia klasy premium przekracza nawet $100 za kilogram. Proces zbioru i przetwarzania orzechów jest bardzo ciekawy i wymagający. To właściwie naprawdę skomplikowana operacja, która wymaga zarówno cierpliwości, jak i specjalistycznych maszyn. Nic dziwnego, że są takie drogie. Orzechy makadamia dojrzewają na drzewie przez 6, nawet 8 miesięcy, a pierwsze zbiory możliwe są dopiero po 7-10 latach od posadzenia drzewa. Zbiory odbywają się zazwyczaj od marca do września, w zależności od regionu. I co ciekawe, orzechy same spadają z drzewa, gdy są dojrzałe. I jest to sygnał, że można już je zbierać. A samo zbieranie można tutaj wdrożyć metodę tradycyjną, czyli ręczne zbieranie orzechów z ziemi. Jest czasochłonne, ale na pewno delikatniejsze, bo druga opcja to już zbieranie przemysłowe. Używa się specjalnych maszyn, tak zwanych przyczep, nut sweepersów albo harvestersów, które zbierają orzechy z gleby tak jak odkurzacz. Czyszczenie i sortowanie to kolejny etap. Świeżo zebrane orzechy pokryte są zieloną lub brązową łupiną zewnętrzną, niejadalną. Orzechy są najpierw myte i mechanicznie oddzielane od tej zewnętrznej łupiny. Po oddzieleniu łupiny orzechy przechodzą przez proces suszenia, który redukuje wilgotność z 25 do 1%. I to bardzo ważne, bo zapobiega rozwojowi pleśni, poprawia trwałość i dodatkowo ułatwia łuskanie. A łuskanie, drodzy Państwo, to już najtrudniejszy etap. Orzechy mają super twardą wewnętrzną skorupę, którą trzeba precyzyjnie rozłupać, nie uszkadzając właściwego orzecha. Używa się do tego, tak jak wspomniałam, hydraulicznych łuszczarek z bardzo precyzyjnym ustawieniem, tak by skorupka została rozebrana, ale nie zmiażdżyła przy tym orzecha. Po łuskaniu orzechy są sortowane według wielkości i jakości, czasem lekko prażone i solone, pakowane próżniowo lub w atmosferze ochronnej. Co ważne, skorupa nie jest wyrzucana do śmieci, jest używana jako biopaliwo do ogrzewania pieców w fabrykach. Jest też używana jako materiał ścierny do czyszczenia metalu, podobnie jak piasek, albo też idzie na kompost lub ściółkę w uprawach. Każdy orzech makadamia przed trafieniem na rynek może być dotykany nawet 10 razy, zanim zostanie uznany za premium. Przechodzimy do przepisu, drodzy Państwo. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to smażony ryż z orzechami makadamia. Składniki: 2 szklanki dowolnego ugotowanego ryżu, najlepiej ugotowanego dzień wcześniej i ugotowanego na sypko. Pół szklanki orzechów makadamia to kolejny składnik naszej dzisiejszej potrawy. Grubo posiekane, mogą być prażone i solone albo prażone i niesolone, ale wtedy trzeba uważać na dodatek soli w naszej potrawie. 2 jajka, kolejny składnik. Jedna mała cebula, drobno posiekana. 2 ząbki czosnku, przeciśnięte przez praskę. Jedna marchewka. Marchewkę kroimy w drobną kostkę. Pół szklanki mrożonego groszku. Jeżeli mamy świeży, to również możemy taki dodać.
2-3 łyżki sosu sojowego i tutaj właśnie uważamy, bo to też jest mocno solony dodatek, więc jeżeli mamy solone orzechy i jeszcze sos sojowy, wówczas lepiej zacząć od mniejszej ilości i ewentualnie zwiększyć podczas próbowania naszej potrawy. Jedna łyżeczka oleju sezamowego lub innego oleju z charakterem. Olej do smażenia, tutaj już neutralny, świetnie sprawdzi się rzepakowy, ale możemy też użyć innego. I szczypiorek do posypania. Powtarzam składniki. 2 szklanki dowolnego ugotowanego ryżu. Ryż najlepiej ugotowany dzień wcześniej. Pół szklanki orzechów makadamia, już wyłuskanych i grubo posiekanych. 2 jajka, jedna mała cebula, drobno posiekana, 2 ząbki czosnku przeciśnięte przez praskę, jedna marchewka pokrojona w drobną kostkę, pół szklanki mrożonego groszku, może być też groszek świeży, ale oczywiście wyłuskany, 2-3 łyżki sosu sojowego, jedna łyżeczka oleju sezamowego lub innego oleju z charakterem, czyli dobrze tutaj sprawdzi się olej smakowy, olej do smażenia i tutaj już neutralny, najlepiej rzepakowy, ale można użyć też innego, i szczypiorek do posypania. Przygotowujemy nasze składniki i zaczynamy od ryżu. Ryż, tak jak wspomniałam, powinien być zimny i sypki. Orzechy makadamia grubo siekamy, a warzywa kroimy tak jak wspominałam wcześniej. Jajka roztrzepujemy w miseczce. No i zaczynamy od podsmażania. Na dużej patelni lub też w woku rozgrzewamy odrobinę oleju. Dodajemy orzechy, smażymy 1-2 minuty, aż się lekko zrumienią. Wyjmujemy je z patelni, odkładamy na później. Następnie smażymy jajka. Wlewamy roztrzepane jajka na patelnię, smażymy tak jak jajecznicę, zdejmujemy i odkładamy razem z orzechami. Na tej samej patelni możemy ponownie dodać nieco oleju. Wrzucamy cebulę, czosnek i marchewkę. Smażymy 2-3 minuty, następnie wsypujemy groszek i smażymy jeszcze chwilę.
Następnie wrzucamy zimny ryż na patelnię, dobrze mieszamy, smażymy przez 3, maksymalnie 5 minut, aż zacznie się lekko rumienić. Doprawiamy do smaku, czyli dodajemy sos sojowy, tak jak wspomniałam, lepiej dodawać partiami i próbować potrawę, żeby nie przesolić. Dodajemy też ten charakterny olej, czyli tutaj ten olej sezamowy albo inny, smakowy. Dodajemy usmażone jajka, usmażone orzechy makadamia, mieszamy wszystko dokładnie i jeszcze chwilę podsmażamy. Danie posypujemy świeżym szczypiorkiem drobno posiekanym. Podajemy gorące. Można jeszcze dodać odrobinę limonki albo przyprawy chili dla ostrości. Zamiast ryżu mogą Państwo użyć kaszy jaglanej, kaszy gryczanej albo komosy ryżowej. Orzechy można też krótko uprażyć wcześniej na suchej patelni, by jeszcze bardziej wydobyć ich smak. A danie dodatkowo można wzbogacić o następujące składniki. Możemy dorzucić kawałki ananasa, pokrojone tofu, możemy dać pierś z kurczaka, tuńczyka czy też krewetki. Tutaj co kto lubi, naprawdę możemy poszaleć z naszą wyobraźnią. Życzę smacznego. Dzisiejsza propozycja w jadłodajni to smażony ryż z orzechami makadamia.
Jadłodajnia. Wypróbuj przepis.